Witaj na stronce G four Skins. Z moim kodem M jeden L trzy S otrzymujesz pięć procent bonusu do każdego doładowania oraz otrzymujesz darmową skrzynkę Mil-Spec na start. Wbijaj również na Discorda, do którego link znajduje się w opisie lub w komentarzu. Zapraszam na odcinek.
Elo, elo, witam.
Jesteś gotowy na batelki?
Jestem, jestem.
<laughs> No to co, lecimy. Chcesz stworzyć, czy dołączamy gdzieś?
Stworzyć, stworzyć. Dobra, to jeden Lucky Punch.
Lucky Punch. Gdzie to jest?
<clears throat> Za dziewięć złotych.
A, a to jest to.
Jeden Azur. I trzy Upon Time'y.
Już wyliczone. Naj...
To na underdoga i na czterech.
Ho.
Bawimy się.
Byleby oddało, bo to wiesz. To tylko pięć dyszek, nie? No jak na pierwszy taką serię, że tak powiem, no to...
<clears throat> Byleby tobie teraz nie oddało.
<laughs>
O nie, no i przegrana już. No i...
Ojej.
Dobra.
Ojej. Trzeba było dać zwyklaka.
Ale lipa. O, na underdogu to wiesz, to będzie... O, tak, na pewno.
Co?
<laughs>
Aha. Przecież to jest takie rzadkie, żeby wyskoczył agent.
No, na underdogu nie.
Ach.
Dobra, bo mam jeszcze za trzy dychy bitwę, ale to nie, lepiej tak nie robić. Yy. Dobra, czekaj, trzeba coś wymyślić. <clears throat> Zróbmy może spokojniejszą bitwę. Tak. Sprawdźmy, na czym stoimy. Zrób po prostu dwa upon time'y na czterech underdoga. I potem zobaczymy, czy możemy coś mocniejszego zrobić.
Dobrze, dobrze. Tak jak chcesz.
Yy, No nie, nie jest to dobrze, ale potem jak to przegramy, to możemy mocniejszą, no możemy mocniejszą bitwę zrobić, mi się teraz wydaje.
Coś te underdogi to nie oddają.
No ja już nie, nie, nie będę grał tych underdogów. <clears throat> Możemy spróbować takiego lekkiego, nie wiem, kurde, czy Odina robić?
To już jak chcesz, nie?
Bo w sumie przegraliśmy teraz. Dwie pod rząd. Hmm.
Mówisz do trzech razy sztuka.
Dobra, wiesz co? Zrób, zrób tak, zrób Cyrexa jednego, pięćdziesiąt procent. Jednego Bobby I się tak zastanawiam właśnie. <laughs> Mm. Daj niżej. Kurde, bo mnie ten Galil coś kusi, nie? Ale to chyba nie siadło.
<laughs> I masz Alina wtedy.
No to dobra. Na trzy osoby normalny tryb.
Mówisz?
No, jak nie siądzie, no to trudno.
Wszystko albo nic.
Ale jak, a jak siądzie, no to mam pewności może być dobrze.
Oho, ktoś dołączył.
Dobra. Proszę. O kurde.
Ładny już budżet.
Poczekaj. Poczekaj. Pięknie. Ja pierdzielę, proszę.
Oho, z <laughs> Zolka do tyłu.
Wali.
I twoje.
Jest! Nie!
Twoje? Nie.
Chatterbox!
O Boże. A jaki to... O jest, abyś wykręcił. Jakby tylko to siadło, nie?
No niestety.
Nawet, nawet jakbyś underdoga dał, to...
No i tak bym przegrał. Niestety.
Nic. No to co? Można powiedzieć, że budżet dwanaście groszy został.
Nie, to już nic sobie nie zrobimy, stary.
<laughs> No, nic, nic.
<laughs> Z dwunastu groszy.
No co, no było wysoko przez chwilę.
Było wysoko przez chwilkę, no ale niestety nie siadło, nie pykło tym razem.
Bliziutko, ale niestety Galil opluł.